Można postawić granicę osobie, która wykazuje zachowania toksyczne i czy można być asertywnym i zachowywać się asertywnie, i odpowiadam na to. Zawsze można się zachowywać asertywnie i jesteśmy asertywni dla siebie. Natomiast nie jesteśmy odpowiedzialni za drugą stronę, nie jesteśmy w stanie wymusić na niej reakcji asertywnych i zaprzestania działań toksycznych. Nie mamy na to wpływu. Nawet jeżeli będziemy działać asertywnie, to nie mamy możliwości zmuszenia kogoś, żeby robił to samo. I nie będzie to też działała zasada wzajemności w tym wypadku, ponieważ odpowiedzialność za swoje zachowanie każdy ponosi sam. My ponosimy odpowiedzialność za to, żeby zachowywać się asertywnie, stawiać granice, a druga strona za swoją część. Co jeśli, kiedy te granice są stale łamane? I ja zawsze mówię, że są trzy wyjścia. Tak, nie, nie wiem. I bardzo często Wam o tym mówię. Nie wiem, nie wiem, co zrobić, szarpię się, raz chcę, raz nie chcę. To jest jedna z najtrudniejszych decyzji, jaką przychodzi nam podjąć, ponieważ jesteśmy w niepewności, dylematach, gdzieś sami rozgrywamy te wojny, toczymy w swojej głowie, zastanawiamy się, co zrobić, czujemy ogromne emocje w związku z niepewnością. Natomiast druga decyzja to jest zgoda. Zgadzam się na bycie w takiej sytuacji, będę w tej sytuacji, wiem, że nie mogę nic zrobić, mogę zająć się sobą, mogę minimalizować straty, mogę ulec, mogę zostać bierny. I trzecia, trzecie wyjście to jest odejść. Nie zgadzam się na takie traktowanie, nie zgadzam się, żeby nie szanowano moich granic, oczekuję od osoby, która jest ze mną w relacji, czegoś innego i w związku z tym, że moje oczekiwania nie są spełnione, wychodzę z tej relacji. Nie ma innych decyzji. Zawsze jest tak, nie, nie wiem, w każdej sytuacji. A jeżeli mówisz mi, że to jest skomplikowane, to jesteś w nie wiem.